Wiesz, Aniu, musimy się rozstać.
Uch, no co tak mamroczesz? No kopnij ją w tyłek! Co z ciebie za dziewczyna? Chłopak cię rzuca, a ty poprawiasz fryzurę. Kto to powiedział? Daniel, czy ty mnie rzucasz? Serio? To nawet ja. Nieczuły, zimny kawałek szkła, czuję ten smród. No co z tobą?
A!
Co ty próbujesz zatuszować? Nic ci nie pomoże. Kup taśmę i zaklej sobie twarz.
Kto się śmieje?
<laughs> Gnomie, wzywam cię. Załatw sobie lekarza. Jestem taka niesamowita i do tego obrzydliwie bogata. Widać, że kiedy Bóg rozdawał mózgi, ty stałaś w kolejce po pieniądze.
Ale wąsy.
Faktycznie, wyglądasz jak małpa. Idź się ogolić, chociaż nawet to ci nie pomoże.
Co tam, dziewczyny? Podobają wam się moje muskuły?
Nie?
Pokazać wam mój A B S?